Dzień dobry, dzień dobry. Od razu Was przepraszam, że nie było ostatnio filmu, prosto z budowy, więc dzisiaj chyba już tam nie wrócę i nie będzie budowlanych tematów, ale
Ania, ty jesteś brudna i opalona.
brudna i opalona, bo w Grześka telefonie jestem taka opalona.
No.
I słuchajcie, idę się przebrać i ktoś tu ma urodziny za niedługo, ten pan, co trzyma telefon, 36. I trzeba się zająć tematem.
Haha. Haha. Ale będę wymyślał.
Ja już jestem na górze i może tak na szybciutko Wam się wytłumaczę. Powiem Wam, że tak strasznie się czułam w ubiegłym tygodniu, że nie nagrywałam ani na Instagramie, po prostu ciężko mi było w ogóle funkcjonować. Okropny ból głowy i zębów. W międzyczasie już byłam u dentysty, bo zaczęłam szukać, od czego mnie to tak strasznie boli. I wygląda na to, że idą ósemki. Muszę też zrobić sobie zdjęcie i po prostu to już będzie wtedy pewne. Ale zęby mam zdrowe, więc to nie jest tak, wiecie, że po prostu coś się dzieje z jakimś zębem, tylko właśnie albo ósemki, które idą i nie mają miejsca, albo powód nie jest związany z zębami, ale mam nadzieję, że to te ósemki i nic poważniejszego. Dopijam kawusię i chyba jadę do Złotoryi. Grzesiek ma urodziny, więc muszę mu kupić prezent. A jak na razie widzicie, że przyszła do mnie paczka z butami. To nie jest żadna współpraca, po prostu na wyprzedażach zobaczyłam z dwóch różnych firm fajne już na wiosnę buty, więc sobie zamówiłam i zobaczymy, czy one w ogóle są dobre. No tych jeszcze nie mierzyłam, ale są bardzo lekkie. One generalnie były bardzo drogie, bo kosztowały chyba 600 zł, a były przecenione, chyba ostatnia para nawet, i wyrwałam je za dwie stówki. O nie, chyba będą za małe, ja już widzę. Ale sama sobie zamówiłam 35 i wydaje mi się, że będą za małe. Ojeju, <laughs> te bardziej mi się podobają, ale są mniej wygodne. Chociaż nie wiem, może to kwestia rozbicia. Z kolei te są mega wygodne. Bardzo. Po prostu nie czuję, jakbym miała buta. Są lekutkie i bardzo mięciutkie, a te są jednak takie trochę sztywne. Ja teraz korzystam z chwili, że nie muszę się zajmować dzieciakami i podskoczę do Złotoryi po prezent dla Grześka. Generalnie będę miała kilka prezentów, Jemu w ogóle jest ciężko cokolwiek kupić, bo mój mąż jest gadżeciarzem i przez cały rok sam sobie kupuje różne fajne rzeczy. I mój pomysł jest może jeden mało oryginalny, ale mieliśmy kiedyś takie same łańcuszki złote, ale niestety Grześka się urwał i nie nosi teraz. Krzyżyk został przeze mnie znaleziony, zgubił też obrączkę, którą nosił na łańcuszku, ale na szczęście też ją znalazłam ze łzami w oczach i chcę mu kupić właśnie łańcuszek. A druga sprawa, no to taki spory pakiet badań dla mojego męża, dla mężczyzny w wieku około 40 lat, więc przebadam go od A do Z, jakiś profil wątrobowy, z nerkami związany, z sercem i ogólne badania krwi. Nie wiem, co myślicie o takim prezencie. Ja wiem, że Grzesiek się z tego ucieszy, wiecie? Bo on sam nieraz podgadywał, że chciałby się tym zająć, chciałby sobie zrobić takie kompleksowe badania, a jednak nie ma czasu powybierać sobie tego. Więc to będzie drugi prezent, a trzeci taki, że powiem Grześkowi w dniu jego urodzin, że dzisiaj spełniam każdą jego zachciankę. Ja też miałam taki sam prezent od Grześka, więc to jest fajne, to jest miłe, bo można no, trochę wykorzystać tą drugą osobę, ale w taki, wiecie, pozytywny sposób. No i zmiana planu. Tak jak Wam mówiłam, miałam jechać do Złotoryi, ale jedziemy do Jeleniej Góry, bo dostaliśmy telefon. Mam statyw źle dokręcony. Telefon, a co, ty idziesz spać? <laughs> Dostałam telefon, że okulary są do odbioru, a ten pan, słuchajcie, w przeciągu ostatnich 2 tygodni zgubił kolejną swoją parę okularów i nie ma już nic.
Ania, wieź mnie do Jeleniej Góry.
Ja mam, ale nie noszę. A czy noszę, jak wy nie widzicie?
Masakra.
Bo noszę, prawda? Często chodzę w okularach.
Coś.
No tak, na 80%.
O.
70. No więc jedziemy do Jeleniej Góry.
A ostatnio, wiesz co, w Warszawie. W Warszawie, nie, na nosie miałem.
Zostawiłeś.
I pytam się, gdzie są moje okulary.
Naprawdę?
No, kuli tam się pytałem. Ty widzieliście moje okulary? A ty patrz, na nosie masz.
O Jezu. To już ten wiek, Grzesiek.
No.
Grzesiu poszedł po płyn. Ja tu kieruję, kieruję, a tu nic nie widać, całkiem zero. No i jak poszedł, to wam dokończę. Miałam jechać po złoty łańcuszek i lipa, okulary ważniejsze, ale kojarzę, że tam naprzeciwko optyka jest jubiler. No i teraz będę musiała tak to zrobić, żeby Grzesiek wrócił do auta, a że ja się niby wracam, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, może coś zakombinuję. Że się zamienimy i ty teraz już będziesz jechał, co?
Co?
Może ty przez miasto już pojedziesz.
Nie no, ty jedź już, czego?
Ty zaparkujesz tam lepiej.
Ania, ucz się. Ucz się życia trochę.
No Grzesiek.
Musisz jakoś wkroczyć w tą dorosłość.
Będę miała kolejną parę okularów, Grzesiek też. Grzesiek chodzi, a mi napiszcie, nie wiem, może mi jakieś lanie trzeba dać, dlaczego ja w tych okularach nie chodzę. Nie wiem. Grzesiek, dlaczego? Bo ja brzydko wyglądam i chyba dlatego.
A pamiętaj, okularników się nie bije.
I jeszcze...
Załóż i żadnego lania nie będzie.
Ale ja miałam przekichane w szkole przez to, że nosiłam. Kiedyś jakiś chłopak, ja wiem który, przeciął mi kapcie i wiesz, jak mówili na mnie? On?
Jak?
Czterooki, że okulary. <laughs> To nie było śmieszne, ja płakałam w domu.
No to nie... No tak, za młodo to nie było śmieszne.
I kapcie mi przecięli w przedszkolu.
Teraz to jest wersja ozdobna, więc to może całkiem fajnie wyglądać.
Pokaż się, Lisku. Zmiany u Bardowskich.
Plastiki. Gdzie moje złote okulary?
Plastiki.
Jedne zgubiłem, drugie kupiłem.
Złote i czarne jeszcze były.
Kolejne.
Tak. Ale wiecie co? Mamy po dwie pary okularów. Nie dlatego, że tak poszaleliśmy, ale było coś takiego, że jak się kupi jedną parę, to drugie były za 30% ceny, więc się opłacało brać drugie.
Jedne zgubiłem, teraz się okazało, że od 3 dni kolejne gdzieś mi zaginęły w domu. Także to jest sprawa rozwojowa.
O, jak ładnie dzieci czekają. Chcecie prezenty?
Tak.
Proszę bardzo.
Wow.
Wiesz, co to jest? Oj, przepraszam.
Co to?
Kupiłam pisaki do tablicy. Będziecie pisać? A u nas jeszcze u dzieci choinka. Chyba już czas zdjąć choinkę. A będziecie teraz rysować, pisać. Tutaj Jasia obserwacje pogodowe.
Mama, ja już nawet łańcuchy pozdejmowałam.
Mocno. No i pięknie, że pozdejmowałeś. Mocno mam otworzyć? Dobrze. Już otwieramy. Pomożesz mi? Wyjmij sobie. Dobra.
Mama, mama,
Zdejmujemy.
mama, Macia.
Mamo, mocno. Zdrówko. Jasiu ci otworzy. Poproś Jasia.
O!
Proszę. Jak przyczepiliśmy tablicę, no to była w użyciu, a teraz już chyba ze 2 miesiące albo ze 3 nie było do niej flamastrów suchościeralnych, więc myślę, że będzie mega zainteresowanie. Wow, domek. A ty, Liwia, co malujesz? Co rysujesz?
Hej.
Tak, ślicznie rysujecie. Nie, po ścianie nie wolno, tylko po tablicy. Tylko po tablicy. A ja wam coś napiszę.
Nie! Nie! O!
Co? Co to za napis? Kocham cię.
Kocham Was! U nas już nie ma żadnych dekoracji świątecznych, już mi się trochę zachciało wiosny, więc obserwujemy, jak tutaj od cebulek nam wyrastają kwiatuszki. Mamy też jednego fiołka. Zmiany. Też tak macie? Jak ta lala. Udało się. Piątka. Ała! No mów, mów, Jasiu. Jasiu tutaj wujkowi Adrianowi reklamę będzie robił. Od kogo mamy te soki?
To dwójka Adriana.
Od wujka Adriana. I co my tutaj mamy, jak już tak mówisz? Wujek Adrian.
Mamy sok jabłko burak.
Tak, jabłko, truskawka.
Sam malowałem ten rysunek.
To nie ten, Jasiu. Twój rysunek będzie na naszych kartonach, wiesz? Mamy tutaj pigwę, syrop pigwowy.
A nawet mamy jabłko banan.
Lubisz soki od wujka Adriana?
Tak, a tutaj mamy jabłko truskawka.
Smaczne robi soki, czy mógłby się bardziej postarać?
Tutaj
Czy nie da się już lepszych zrobić?
no chyba nie da się.
Chyba się nie da.
A tutaj co?
A tutaj syrop z czarnej porzeczki. O, następna do kompletu.
O.
Hej.
Paku.
A te patyczki to bardzo fajna zabawa. O, co tu robi gruszka?
Paku.
To będzie wiedziała Liwia.
Czemu?
Ale ja po prostu już chwilami nie daję rady ze zbieraniem tego. To jest co chwilę wysypane, ułożone i tak w kółko, i tak w kółko. Grzesiek, lubisz te patyczki? Czy ci to obojętne? Jasiu, a ty się lubisz tym bawić?
Mogą być porozwalane.
Mhm.
Bardzo. O, jeszcze Grzesiu, no <laughs> pokaż się, jak ząbki myjesz, bo też myjesz. <laughs> Szorujemy, szorujemy. A mama zaraz będzie poprawiać. Wy tego nie wiecie, ale ja wiem, że u nas już jest kolejny dzień. Co do tego łańcuszka nie udało mi się kupić. Były różne, ale nie taka próba, więc z tego zrezygnowałam. Ale zaszalałam i naprawdę mam, myślę, że fajny prezent dla Grześka. Byłam teraz w biurze na dole. Przyniosłam sobie różne rzeczy, które kiedyś gdzieś pozamawiałam i po prostu o nich zapomniałam. Gdzieś na internecie o jakiejś dziewczyny, Ewelina, nie pamiętam, <laughs> pokazywała ostatnio takie gąbki. Ona co prawda mieszka w Niemczech i właśnie zamawiałam to ze sklepu z chemią niemiecką, coś w tym stylu. I ponoć jedzenie do tego się nie przyczepia, ale nie wiem, czy one są super, one są z Vileda, tak się nazywają, Vileda Professional. Będziemy testować, sprawdzimy po prostu.
Ale tu mam różne skarby. To chyba kupiłam w Pepco i też gdzieś się walało po samochodzie, później trafiło do biura, aż w końcu na górę, na waciki do czyszczenia okularów właśnie. I okulary powinna mieć na nosie. Chusteczki do prania, które wyłapują kolory. Na początku nie byłam do tego przekonana, ale faktycznie to działa. Raz nawet do bardzo jasnych, nawet białych ubrań dałam coś bardzo ciemnego, czarnego i faktycznie te kolory, znaczy w sensie to się nie pofarbowało. Tych gąbek sobie zamówiłam z zapasem. Takie ściereczki kuchenne tu mam, typowo kuchenne rzeczy. Dorzuciłam jeszcze ręczniki papierowe wtedy do koszyka, żeby mieć darmową przesyłkę. I tyle. A co to jest? A to jakiś środek do czyszczenia zmywarki. Ostatnio mamy jaja ze zmywarką. Jakieś różne błędy się pokazują, więc może trzeba ją porządnie przeczyścić. Miałam robić tort. Miałam robić tort bezowy dla Grześka, ale stwierdziłam, że zrobię coś zdrowszego. I będą desery. Nie powiedziałabym, że urodzinowe, bo jeszcze dzisiaj nie świętujemy urodzin, ale z tortu chyba zrezygnuję. Zrobię po prostu coś dobrego do jedzenia w dniu urodzin Grześka, a teraz zrobię desery, które zjemy na podwieczorek. Mam tutaj paragon, 7 złociszy taka gąbka, no więc nie mało, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę jakaś rewelacyjna. Tutaj mam wszystkie produkty, które są mi potrzebne do wykonania deseru. Tutaj jest jogurt naturalny. Najpierw dodam do niego nasiona chia. I słuchajcie, najlepiej jest, kiedy to zrobimy sobie wcześniej i odstawimy to na kilka godzin. Ja teraz zrobię wszystko łącznie z efektem końcowym, żeby po prostu Wam pokazać krok po kroku, ale też odstawię to na kilka godzin. Po kilku godzinach te nasiona zrobią się mięciutkie. Ja nie wyczuwam ich smaku, dzieciaki też nie wyczuwają, więc chętnie zajadają. Tutaj mam mus z truskawek odmrożone, a tutaj maliny. Na taki duży jogurt on ma, ile on ma gram? 330. To daje 2-3 łyżki nasion. Mieszam to sobie. I tak jak widzicie, jeden duży jogurt to jednak trochę za mało na takie 4 szklanki, więc mam tutaj drugi i robię dokładnie to samo.
Słuchajcie, ja się z Wami żegnam. Deser na razie chowam, przykrywam jakąś ściereczką. Jak Livia zobaczy, to ona nie będzie mogła zrozumieć, że trzeba poczekać. Miłego dnia.